Liczby ze znakiem można zapisywać w różnych systemach kodowania. Jednym z nich jest kodowanie znak-moduł, które polega na oddzielnym przechowywaniu znaku i wartości liczby. System ten ma stałą liczbę bitów, co oznacza, że operacje arytmetyczne mogą prowadzić do nadmiarów lub niedomiarów. Nadmiar występuje, gdy wynik obliczenia jest większy niż maksymalna wartość, jaką można zapisać w danym formacie. Natomiast niedomiar pojawia się, gdy wynik jest mniejszy niż minimalna wartość możliwa do zapisania. W kodowaniu uzupełnienia do jedynki, czyli U1, dodawanie odbywa się zgodnie z zasadami binarnymi. Jeśli podczas operacji wystąpi przeniesienie poza bit znaku, do wyniku należy dodać 1, aby otrzymać poprawny rezultat. Odejmowanie w tym kodowaniu realizuje się poprzez dodanie liczby przeciwnej, co uzyskuje się przez negację wszystkich bitów danej liczby. Nadmiar lub niedomiar mogą wystąpić przy dodawaniu liczb tego samego znaku i można je wykryć, porównując znak wyniku z oryginalnymi znakami składników. W kodowaniu uzupełnienia do jedynki, czyli U1, dodawanie odbywa się zgodnie z zasadami binarnymi. Jeśli podczas operacji wystąpi przeniesienie poza bit znaku, do wyniku należy dodać 1, aby otrzymać poprawny rezultat. Odejmowanie w tym kodowaniu realizuje się poprzez dodanie liczby przeciwnej, co uzyskuje się przez negację wszystkich bitów danej liczby. Nadmiar lub niedomiar mogą wystąpić przy dodawaniu liczb tego samego znaku i można je wykryć, porównując znak wyniku z oryginalnymi znakami składników. Mnożenie liczb w kodzie U2 różni się od zwykłego mnożenia binarnego. Przed wykonaniem tej operacji liczby muszą zostać rozszerzone znakowo, czyli uzupełnione dodatkowymi bitami na podstawie wartości bitu znaku. Rozszerzenie znakowe nie zmienia wartości liczby, ale umożliwia poprawne wykonanie operacji arytmetycznych. Po wykonaniu mnożenia, jeśli wynik jest dłuższy niż dopuszczalna liczba bitów, nadmiarowe bity są ignorowane. Liczby zmiennoprzecinkowe to sposób reprezentacji liczb umożliwiający zapis wartości zarówno bardzo dużych, jak i bardzo małych. Każda liczba zmiennoprzecinkowa jest zapisana w postaci mantysy, cechy podstawy systemu. W informatyce podstawą zawsze jest liczba 2, ponieważ systemy komputerowe działają w systemie binarnym. Dzięki temu liczby zmiennoprzecinkowe pozwalają na bardziej elastyczne operacje matematyczne niż liczby stałoprzecinkowe. W prostym systemie zmiennoprzecinkowym każda liczba jest zapisana w 8-bitowym słowie kodowym. 4 bity są przeznaczone na zapis cechy, a pozostałe 4 na mantysę. Cecha jest kodowana w uzupełnieniu do 2, a mantysa w systemie stałoprzecinkowym.
Taki sposób kodowania pozwala na łatwe wykonywanie podstawowych operacji arytmetycznych. Obliczanie wartości liczby zmiennoprzecinkowej polega na wydobyciu wartości cechy i mantysy ze słowa kodowego i podstawieniu ich do wzoru matematycznego. Wzór ten ma postać mantysa razy 2 do potęgi cechy. Dzięki temu można szybko określić rzeczywistą wartość liczby zapisanej w formacie zmiennoprzecinkowym. Zakres liczb zmiennoprzecinkowych zależy od wartości maksymalnej i minimalnej, jakie mogą zostać zapisane w danym systemie. Maksymalna wartość osiągana jest przy maksymalnej cesze i maksymalnej mantysie, natomiast minimalna wartość odpowiada maksymalnej cesze i minimalnej mantysie. Wszystkie liczby mieszczą się w określonym przedziale, a ich reprezentacja zależy od długości używanych bitów. Niektóre liczby nie mogą być dokładnie zapisane w systemie zmiennoprzecinkowym, co prowadzi do utraty precyzji. Jeśli liczba wymaga większej dokładności niż oferuje dany format, zostaje ona zaokrąglona do najbliższej możliwej wartości. Przykładem może być liczba 9, która w uproszczonym systemie jest zaokrąglana do 8. To zjawisko nazywane jest błędem zaokrąglenia. Standard IEEE 754 został opracowany w celu zapewnienia jednolitości w reprezentacji liczb zmiennoprzecinkowych na różnych platformach sprzętowych. Definiuje on dwa podstawowe formaty pojedynczej i podwójnej precyzji. Format pojedynczej precyzji używa 32 bitów, a format podwójnej precyzji 64 bitów. Standard ten pozwala na dokładne i przewidywalne obliczenia matematyczne w różnych środowiskach komputerowych. Liczby w standardzie IEEE 7754 są podzielone na trzy części: bit znaku, cechę i mantysę. Bit znaku określa, czy liczba jest dodatnia czy ujemna. Cecha jest zapisana w kodzie z nadmiarem, co oznacza, że jej wartość jest przesunięta o pewien ustalony poziom. Mantysa jest zapisana w kodzie stałoprzecinkowym i zazwyczaj zawiera ukryty bit, który zwiększa precyzję obliczeń. W przypadku liczb pojedynczej precyzji cecha zajmuje 8 bitów, a mantysa 23 bity. Zakres wartości, jakie można zapisać w tym formacie, wynosi około 3,4 razy 10 do potęgi 38. Precyzja zapisu wynosi około 7 cyfr dziesiętnych. Liczby podwójnej precyzji mają cechę zapisaną na 11 bitach i mantysę o długości 52 bitów. Dzięki temu oferują większy zakres wartości, wynoszący około plus 1,8 razy 10 do potęgi 308 oraz wyższą precyzję, która wynosi około 15 cyfr dziesiętnych. Niektóre wartości są traktowane jako specjalne przypadki w standardzie 754.
Jednym z nich jest liczba 0, która nie może być normalnie zapisana, ponieważ domyślnie mantysa zawiera wartość 1. Dlatego 0 jest reprezentowane jako przypadek specjalny, w którym zarówno cecha, jak i mantysa są wyzerowane. Istnieją również zdenormalizowane liczby, które pozwalają na reprezentację bardzo małych wartości, zapobiegając ich zaokrągleniu do zera. Standard IEEE 754 umożliwia także reprezentację nieskończoności. Liczba dodatnia i liczba ujemna nieskończoność są reprezentowane poprzez ustawienie wszystkich bitów cechy na jedynki i wyzerowanie mantysy. Pozwala to na prowadzenie obliczeń nawet wtedy, gdy wynik operacji matematycznej przekracza zakres liczbowy. Innym przypadkiem specjalnym są wartości oznaczane jako NaN, czyli not a number. Są to liczby, które nie reprezentują żadnej konkretnej wartości matematycznej. Występują w dwóch wariantach: ciche NaN, które nie powodują błędów, oraz sygnalizujące NN, które generują wyjątki i przerywają obliczenia. NaN są używane do oznaczania błędów w operacjach matematycznych, takich jak dzielenie przez zero lub pierwiastek kwadratowy z liczby ujemnej. Standard IEEE 754 precyzyjnie definiuje operacje na wartościach specjalnych. Na przykład dodanie nieskończoności do nieskończoności daje nieskończoność, ale odjęcie nieskończoności od nieskończoności skutkuje wartością NaN. Podobnie dzielenie jedynki przez nieskończoność daje wynik równy 0, a dzielenie zera przez 0 również prowadzi do NaN.